Cześć, witajcie, nazywam się Agnieszka Więdłocha i mam wielką przyjemność pokazać Wam dzisiaj moje wybory kosmetyczne, których używam na co dzień, od czasu do czasu i które są takim moim must have. Zacznijmy od włosów. Używam takiego olejku Mythic Oil. Jest absolutnie fantastyczny do włosów, bardzo odświeża mi i regeneruje włosy. Staram się jak najmniej zrobić z włosami, więc on mi wystarcza za całą pielęgnację. Używam mydeł, staram się nie używać takich plastikowych żeli do mycia ciała, które są w plastiku, dlatego przerzuciłam się na mydła. Te mydła robi pani Iwona Pochitonow. Akurat to jest prawoślazowe, naturalne i ręcznie wykonane i są pachnące. Mamy lato i to jest taki fantastyczny balsam do ciała z drobinkami i dzięki temu nie musimy się w sumie opalać, jeżeli dołączymy do tego jeszcze taki bronzer, który naprawdę <laughs> działa i polecam Wam serdecznie. On bardzo ładnie pachnie, nie jest takim okropnym samoopalaczem, co tak brzydko pachnie. Czyli ja smaruję się tym, bo ja nie lubię się opalać, staram się, żeby ta skóra jednak nie była taka zniszczona przez słońce, więc nakładam to, a później, żeby rozświetlić skórę, nakładam ten fantastyczny, absolutnie uroczy balsam. Polecam. To jest must have, to jest krem do rąk. Ja mam bardzo suchą skórę, suche dłonie, wiecznie mam problem z takimi suchymi skórkami, więc to jest świetny krem na co dzień i od święta. Ten akurat jest imbirowy, ale właściwie jest mi wszystko jedno, który z tych kremów, bo wszystkie są świetne. To jest świetna maska. To jest polska marka Chic Chic i to jest na przykład taki patent zaczerpnięty z Indii. Podobno panny młode w Indiach przed tym bardzo ważnym dniem nakładają sobie tą maskę, żeby mieć piękną, świetlistą skórę i muszę powiedzieć, że naprawdę to się sprawdza. Taki nowy produkt Hyaluronic Aloe Jelly i proszę mi wierzyć, to nie jest sponsorowany program. Dopóki nie było tego kremu, proszę mi wierzyć, ja smarowałam się po prostu taką wodą z aloesu i tymi takimi patyczkami z aloesu, tymi liśćmi. A teraz mam taki produkt, który po prostu wszędzie mogę ze sobą zabrać i mi się te liście tego aloesu po prostu nie rozgniatają w torebce. Jeżeli chodzi właśnie o taką pielęgnację twarzy, to polecam wszystkim witaminowy koktajl pod oczy z retinolem oraz witaminami E i C. To jest dobre i na dzień, i na noc. Wiem, że tu jest napisane na noc, czasami też stosuję go rano. Rozświetla, jest bardzo przyjemny i taki ma coś fajnego.
że on jest w takiej kulce. Regenerujące masło do ciała z olejkiem paczuli i olejem arganowym. To jest mój ulubiony krem do ciała, bo przepięknie pachnie. Jest w szklanym słoiczku, co jest dla mnie bardzo ważne. I ma fantastyczną konsystencję i pachnie obłędnie. I to też jest polska marka, co bardzo sobie cenię. Jest to nowa linia Garniera Bio i te kosmetyki dostały znaczek EcoCert, czyli są kosmetykami organicznymi, co jest bardzo ważne. I co jest cudowne, te opakowania są biodegradowalne, z recyklingu i do recyklingu, są robione tutaj pod Warszawą w Zielonej Fabryce, bo to jest w ogóle żel do mycia twarzy. I ja mam bardzo wrażliwą skórę i on mi bardzo pomaga. A to jest też niezły kosmetyk, też z Garniera, też z nowej linii. To jest gąbeczka do mycia buzi. Oczywiście musimy ją włożyć do wody. Ona wtedy tak pięknie pęcznieje i tak się otwiera. I właściwie można jej używać już zamiast peelingu do twarzy, bo ona jest trochę chropowata, więc właściwie mamy dwa kosmetyki w jednym i ja tego po prostu używam jednocześnie. Wieczorem po oczyszczeniu sobie buzi, wymyciu buzi, przygotowaniu tej buzi już na noc, na wieczór, używam takiego genialnego kosmetyku z Sisleya Botanical Detox. To jest coś, co naprawdę bardzo poprawia mi koloryt skóry, napięcie skóry, skóra jest rozświetlona, wypoczęta po nocy. Ja nie wyobrażam sobie spania bez klapek na oczy. To akurat ukradłam z samolotu, dlatego że to ma jeszcze tutaj takie fajne coś, co się zakłada, przykrywa nos, więc bez tego nie wyobrażam sobie przespania dobrze nocy. Jest taki jeden kosmetyk z Annabelle Minerals i to jest podkład mineralny. On tak fajnie wygląda i on się cudownie rozprowadza i daje taką piękną poświatę na skórze. Ale też z Annabelle Minerals mam taki cień do powiek, który po prostu delikatnie rozświetla. A czasami jak potrzebuję, to nawet nakładam sobie na policzki, żeby był taki dodatkowy jeszcze blik na policzkach. Wzięłam jedne z perfum też, które bardzo lubię i które sobie bardzo cenię. I to też jest polska marka, Bohoboko, oczywiście na pewno kojarzycie i znacie. Akurat to jest Olibanium i Gardenia. Lubię je, używam, one są bardzo, bardzo trwałe, może trochę szybko się niszczy tutaj ten korek, ta zakrętka, ale to nic. Akurat trochę mi się wgniotła tutaj ta szczoteczka, widzę, właśnie jak ją wyjęłam z tej kosmetyczki, ale co jest cudownego w tej szczoteczce, ona jest po prostu ekologiczna, z bambusa, jest z recyklingu i do recyklingu.
Taki oto kolorowy błyszczyk. To odkryłam też niedawno, to jest akurat z Maybelline. To jest o tyle fantastyczne, że kiedy pomalujemy sobie usta, one po prostu naprawdę, ten kolor nie chce zejść, musimy je zmyć płynem micelarnym, takim wodoodpornym, bo inaczej możemy jeść, wszystko robić i on nie schodzi, więc polecam szczególnie na wakacje. I to jest taki kosmetyk, to jest taka pomadka z Yves Saint Laurent, która może na pierwszy rzut oka ma kolor dość taki przerażający, ale uwierzcie mi, że takie delikatne kładzenie sobie jej na usta sprawia, że mamy takie muśnięte usta, takie wcałowane. A tu jest jeszcze jedna pomadka, bo ja bardzo lubię pomadki, więc chcę Wam jeszcze polecić taką pomadkę Lancoma, która się fajnie ją otwiera, która jest po prostu beżowa i to jest raczej na takie, no po prostu na co dzień, kiedy chcemy wyglądać po prostu zwyczajnie, normalnie, ale jednak no, czuć się dobrze i luksusowo, to ta pomadka jest absolutnie świetna i bardzo dobrze się trzyma na ustach. Nie wyobrażam sobie życia bez tuszu do rzęs, nie ukrywam. Tusz do rzęs testuję masowo. Liczę na to, że niedługo będą takie w opakowaniach właśnie też ekologicznych, ale bardzo lubię Maybelline. On po prostu świetnie nie uczula, nie podrażnia, co jest bardzo ważne. Ja mam bardzo wrażliwe oczy, dlatego to jest mój wybór, jeżeli chodzi o tusz do rzęs, który nie podrażnia i oczy po prostu nie łzawią po nim. I to jest korektor pod oczy. Oczywiście ukradłam ten pomysł na ten korektor z planów filmowych. Wszystkie charakteryzatorki, make-upistki posiadają to w swoich kosmetyczkach i tym jesteśmy przeważnie też malowani na planach filmowych. On się świetnie sprawdza, nie wysusza i po prostu też wygląda pięknie. To taki mały, mały luksusik w naszej kosmetyczce. Ja staram się mało pudrować, mam akurat taką skórę, która się nie świeci. I to jest akurat puder z Sisleya. Ten puder jest o tyle fajny, że daje taką też cudowną poświatę. I teraz na wakacje jest idealny, bo po prostu mamy taką rozświetloną skórę i cerę. Jamaila, Karibu. A to zależy. Dzisiaj na obcasach, ale przeważnie na płasko. Swojskość. Nakładam sobie klapki na oczy. <laughs> Czarne, oczywiście, że czarne. Chociaż białe też nie jest złe.